Sojuszniczy okręt, który zebrał całą swoją siłę ognia w jednym epickim strzale. Świt nad zatoką Salerno rozjaśniał niebo czerwonawym blaskiem, gdy potężny huk rozdarł powietrze. W jednej chwili ziemia, morze i niebo zatrzęsły się, jakby cała natura wstrzymała oddech. 9 dział kalibru 16 cali, ustawionych w trzech wieżach na dziobie jednego okrętu, wypluło śmierć i ogień w kierunku niemieckich pozycji. Na wodach południowych Włoch pojawił się duch z innej epoki. HMS Nelson, pancernik, którego nikt już nie traktował poważnie. A jednak to właśnie on miał dać aliantom szansę na przebicie się przez piekielną linię obrony i rozpoczęcie marszu ku wyzwoleniu Europy. Stary, zbudowany jeszcze w latach 20., wyglądał jak relikt przeszłości. Miał swoje lata, swoje rysy, swoje wspomnienia. Kiedyś śmiano się z jego projektu. Wszystkie działa umieszczone z przodu, dziwaczny układ, który kłócił się z tradycją marynarki. Eksperci mówili, że to pomyłka, że jeden dobrze wymierzony cios w dziób unieruchomi cały okręt. Nazywano go eksperymentem, kaprysem inżynierów, nawet błędem historii, ale tego wrześniowego poranka 1943 roku nikt już się nie śmiał. HMS Nelson miał w sobie więcej ognia niż wszystkie inne okręty w zatoce razem wzięte. Na jego pokładzie panowało napięcie. Oficerowie przy działach, marynarze na stanowiskach, dalmierze wpatrzone w wybrzeże, gdzie niemieckie baterie słały w morze grad pocisków. Każdy wiedział, że ten moment może być decydujący. Na rozkaz kapitana wszystkie trzy wieże wystrzeliły niemal jednocześnie. Huk był tak potężny, że w pobliskich łodziach desantowych ludzie zatykali uszy i modlili się, by nie stracić słuchu. W ciągu kilku minut całe niemieckie pozycje zamieniły się w morze ognia i dymu. Fale uderzeniowe wstrząsnęły nawet plażami, po których mieli biec alianccy żołnierze. Kiedy pierwsze oddziały wyskoczyły z barek i zaczęły biec przez piasek, Niemcy już się cofali. Nikt wcześniej nie widział takiego ognia z morza, zmasowanego, precyzyjnego i bezlitosnego. To właśnie ta salwa, ten jeden epicki strzał, otworzył aliantom drogę do Italii, a Nelson stał niewzruszony wśród dymu i huku, jak starzec, który po latach milczenia przypomniał światu, czym jest prawdziwa potęga. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz, żebym mógł zobaczyć, jak daleko dotarła moja historia. 20 lata przyniosły światu pokój, ale i nowe ograniczenia. Po wyniszczającej wojnie marynarki morskie musiały się zmienić, a traktat waszyngtoński z roku 1922 nakładał surowe limity na tonaż i uzbrojenie nowych pancerników.
Brytyjczycy, przyzwyczajeni do potęgi swoich flot, stanęli przed dylematem. Jak zbudować okręt, który nie przekroczy 35 tysięcy ton, ale nadal będzie w stanie zmieść każdego przeciwnika z powierzchni morza? Odpowiedź miała być odważna, szalona i całkowicie sprzeczna z tradycją. Tak narodził się projekt HMS Nelson. Zamiast rozłożyć działa po obu stronach kadłuba, jak robiono od dziesięcioleci, inżynierowie zdecydowali się umieścić wszystkie trzy wieże artylerii głównej na dziobie. Trzy potężne zestawy, po trzy działa kalibru 16 cali, wszystkie skierowane do przodu. Dzięki temu udało się skrócić opancerzoną cytadelę, zmniejszyć wagę konstrukcji i jednocześnie zwiększyć grubość pancerza w najważniejszych miejscach: na burtach, pokładzie i wieżach. Nelson miał wyglądać jak forteca, która ruszyła w morze, skupiona całą swoją mocą w jednym kierunku – naprzód. Jednak kiedy projekt ujrzał światło dzienne, w admiralicji zawrzało. Starsi oficerowie mówili, że to szaleństwo. Co jeśli dziób zostanie zniszczony? Pytali. Jak okręt obroni się od tyłu? Dodawali inni. Gazety kpiły z pomysłu, rysując karykatury dziwacznego pancernika strzelającego tylko w jednym kierunku. Mimo to projekt zatwierdzono. Powstały dwa okręty, HMS Nelson i jego siostrzany HMS Rodney. Brytyjczycy wierzyli, że właśnie te jednostki zapewnią im przewagę w czasach, gdy każdy kraj starał się obejść postanowienia traktatu. We wrześniu 1925 roku Nelson został zwodowany. Ogromny, o długości ponad 216 metrów, ważył więcej niż większość budynków w porcie. Jego sylwetka była niezwykła, masywny dziób, trzy potężne wieże ustawione jedna za drugą, a za nimi smukła nadbudówka z mostkiem dowodzenia. Wyglądał bardziej jak stalowy taran niż okręt wojenny. W sierpniu 1927 roku, po długich próbach morskich, Nelson został wcielony do floty atlantyckiej, stając się jej dumą i symbolem nowej epoki. Jednak nawet w tym triumfie czaiły się problemy. Krótszy kadłub i ciężkie uzbrojenie na dziobie sprawiały, że okręt miał tendencję do przechylania się i trudniej manewrował przy małych prędkościach. Ale nikt wtedy nie przypuszczał, że właśnie te wady staną się kiedyś jego największą siłą. Bo kiedy nadejdzie wojna, Nelson pokaże, że potrafi przetrwać więcej, niż ktokolwiek się spodziewał. Polub i zasubskrybuj, jeśli lubisz nasze opowieści. To naprawdę nam pomaga i motywuje do tworzenia kolejnych. Dziękujemy. Ruszamy dalej. Pierwsze lata służby HMS Nelsona były pełne ironii. Okręt, który miał symbolizować nowoczesność i potęgę Imperium Brytyjskiego, szybko zyskał opinię pechowca.
Ledwie kilka miesięcy po wcieleniu do floty, wiosną 1931 roku, Nelson płynął w gęstej mgle wzdłuż wybrzeża Hiszpanii. Na mostku panowało napięcie, widoczność była niemal zerowa, a w każdej chwili z mlecznej ściany mógł wyłonić się inny statek. Nagle z prawej burty pojawiła się czarna sylwetka parowca SS West Wales. Kapitan Nelsona rozkazał całą wstecz, lecz było już za późno. Dwa kolosy zetknęły się bokami. Stal zgrzytnęła o stal, a echo zderzenia niosło się po całej zatoce. Na szczęście skończyło się tylko na otarciach, ale prasa miała używanie. Tytuły w gazetach krzyczały, że duma Royal Navy nie potrafi pływać we mgle. To był dopiero początek. 3 lata później, w 1934 roku, Nelson opuszczał Portsmouth, by wyruszyć w rejs szkoleniowy na Karaiby. Gdy tylko wyszedł z portu, potężny kadłub zatrząsł się, a dźwięk przypominał uderzenie o skałę. Okręt wszedł na mieliznę, w miejscu, które znał każdy rybak. Płytkie dno w okolicy Hamilton Shoal. Na pokładzie zapanowało milczenie, przerwane tylko odgłosami wstydu i śmiechu. Cała flota wiedziała, Nelson znów miał pecha. Trzeba było odciążyć okręt, wyrzucić część zapasów, by w czasie przypływu sam się uniósł. Manewr się udał, ale reputacja Nelsona została nadszarpnięta. Marynarze zaczęli żartować, że na pokładzie musi mieszkać duch, który ściąga nieszczęścia. Nawet w mesie mówiono, że lepiej 3 razy odpukać, zanim ktoś wymówi nazwę okrętu. Jednak admiralicja nie miała zamiaru rezygnować. Pomimo błędów konstrukcyjnych Nelson był zbyt cenny. Jego potężna artyleria i gruby pancerz wciąż robiły wrażenie. Gdy więc nadszedł wrzesień 1939 roku i świat znów pogrążył się w wojnie, HMS Nelson ruszył na północ, by patrolować wody wokół Szkocji i bronić Wysp Brytyjskich przed niemieckimi U-boatami. Ale pech nie zamierzał odpuścić. Jesienią, zaledwie kilka tygodni po wybuchu wojny, w pobliżu Orkadów, niemiecki okręt podwodny U-56 zbliżył się do Nelsona na dystans niespełna 800 metrów. Wystrzelił 3 torpedy, 2 trafiły i żadna nie wybuchła. Cała załoga patrzyła, jak śmierć dosłownie mija ich o włos. To był cud, który nikt nie potrafił wytłumaczyć. Ale Nelson żył, jakby sam los chciał, by ta stalowa bestia przetrwała jeszcze wiele. Zima 1939 roku była bezlitosna. Północne morza kipiały jak kocioł, a HMS Nelson, mimo napraw po wcześniejszych incydentach, znów wypłynął na patrol. To miał być rutynowy rejs wzdłuż szkockiego wybrzeża, z dala od bitew, raczej demonstracja siły niż prawdziwa akcja bojowa. Ale los jak zawsze miał inne plany dla tego pechowego olbrzyma. 4 grudnia w okolicach ujścia rzeki Clyde Nelson wpadł prosto w zasadzkę. Niemiecki okręt podwodny U-31 zdążył wcześniej rozłożyć w tym rejonie śmiercionośne pole minowe.
Kiedy pancernik przeszedł nad jedną z min, nastąpiła eksplozja, która wstrząsnęła całym okrętem. Fala uderzeniowa wyrwała 10-metrową dziurę w kadłubie, a powietrze wypełnił zapach dymu i spalonego metalu. 74 marynarzy zostało rannych, kilku zginęło na miejscu. Woda zaczęła błyskawicznie wlewać się do przednich przedziałów, a statek przechylił się o kilka stopni. Na mostku rozległy się rozkazy: zamknąć grodzie, uruchomić pompy, przygotować się na najgorsze. Ale Nelson, jakby kierowany własną wolą, utrzymał się na powierzchni. Mimo ogromnych uszkodzeń zdołał dotrzeć do portu w Portsmouth, gdzie czekały go miesiące żmudnych napraw. Przez 8 miesięcy stoczniowcy odbudowywali jego wnętrze, łatając rozszarpany kadłub i wzmacniając konstrukcję. Gdy w sierpniu 1940 roku ponownie podniósł banderę, był już innym okrętem, zmęczonym, ale bardziej odpornym. Wraz ze swoją siostrą HMS Rodney wysłano go na północ, by bronił szkockich wybrzeży przed ewentualnym desantem. Potem dalej Foxem, dalej w kierunku Islandii i Wysp Owczych, gdzie Niemcy próbowali rozbijać alianckie konwoje. Lecz w miarę jak pojawiały się nowe okręty, takie jak HMS King, George V, Nelson zaczynał wyglądać jak dinozaur w świecie stalowych drapieżników. Nowe jednostki były szybsze, lepiej chronione i wyposażone w radary, ale żadna z nich nie miała tego co Nelson, potężnego ciosu wprost z dziobu, który potrafił zniszczyć wszystko, co znajdowało się na jego drodze. W 1941 roku Nelson znów ruszył do akcji, tym razem by wspierać konwoje i ścigać niemieckie okręty zaopatrzeniowe. Miał wziąć udział w pościgu za Bismarckiem, lecz spóźnił się o kilka godzin. Zamiast tego przechwycił niemiecki frachtowiec i zmusił jego załogę do samozatopienia. Ale prawdziwa próba dopiero nadchodziła. Śródziemnomorska kampania, gdzie niebo i morze należały do wroga. Lato 1941 roku przyniosło nowy rozdział w życiu HMS Nelsona. Zimne wody północy zastąpiło gorące Morze Śródziemne, gdzie alianci walczyli o każdy kilometr morskiego szlaku prowadzącego na Maltę, kluczową bazę dla zaopatrzenia i ataków na wojska osi w Afryce. To właśnie tam Nelson miał udowodnić, że mimo wieku i pecha wciąż potrafi bić się jak prawdziwy gigant. W sierpniu został włączony do sił osłonowych konwoju w ramach operacji Halberd. Flotą dowodził wiceadmirał James Somerville, a Nelson był jego okrętem flagowym. Brytyjczycy wiedzieli, że czeka ich trudna przeprawa. Włoskie i niemieckie samoloty patrolowały każdy skrawek morza, a pod powierzchnią czaiły się szybkie torpedowce i łodzie podwodne. Wśród marynarzy Nelsona panowało napięcie. Choć wielu służyło na nim od lat, każdy wiedział, że to może być rejs, z którego nie wrócą. Rankiem 30 września nad konwojem pojawiły się włoskie bombowce Savoia Marchetti. Ich srebrne sylwetki błyszczały w słońcu, Gdy ruszyły do ataku. Brytyjskie myśliwce Fulmar wzniosły się z pokładów lotniskowców, a wkrótce całe niebo nad flotą zamieniło się w piekło dymu, ognia i eksplozji. Nelson otworzył ogień z dział przeciwlotniczych, jego pokład trząsł się od nieustannych wstrząsów. W pewnym momencie trzy włoskie torpedowce przełamały linię obrony i skierowały się prosto na pancernik. Marynarze widzieli, jak błyszczące torpedy uderzają w wodę i zbliżają się błyskawicznie. Kapitan rozkazał pełną moc na stery. Nelson próbował uniknąć ataku, ale jedna z torped trafiła w dziób. Eksplozja wyrwała ogromny otwór, a potężny statek zatrząsł się, jakby sam ocean go uderzył. Fala gorąca przetoczyła się przez wnętrze, a woda zaczęła wdzierać się do komór. Na mostku zapadła cisza. Nikt nie wiedział, czy uda się utrzymać jednostkę na powierzchni. Ale Nelson, wierny swojej reputacji, niezatapialnego, nie tylko przetrwał, lecz nawet nie zdradził wrogowi, że został trafiony. Z prędkością zaledwie 12 węzłów, z dziobem rozdartym jak rana, kontynuował rejs, utrzymując szyk, jakby nic się nie stało. Gdy konwój dotarł do Malty, włoskie dowództwo nie mogło uwierzyć, że brytyjski pancernik przeżył. Nelson wrócił do Gibraltaru, a potem do stoczni w Rosyth, gdzie przez wiele miesięcy łatano jego kadłub. Jednak nawet to nie zdołało go zatrzymać na długo. W roku 1942 ponownie wypłynął, by eskortować kolejny konwój, operację Pedestal. Tam pod nieustannym bombardowaniem po raz pierwszy od dawna uniknął jakichkolwiek uszkodzeń. Stary Nelson zaczynał odzyskiwać honor, który morze wielokrotnie próbowało mu odebrać. Rok 1943 stał się momentem, w którym HMS Nelson zyskał status legendy. Po miesiącach konwojów, napraw i bitew na Morzu Śródziemnym okręt ponownie wyruszył do akcji, tym razem w roli, która miała na zawsze zapisać jego nazwę w historii. Alianci przygotowywali się do inwazji na kontynentalne Włochy. Operacja Avalanche, desant w rejonie Salerno, miała otworzyć drogę do serca Europy. Nelson, mimo swoich lat i licznych blizn, znalazł się w centrum tej akcji, jako jeden z głównych okrętów wspierających lądowanie. Ósma armia generała Bernarda Montgomery'ego szykowała się do przeprawy z Sycylii na włoskie wybrzeże, a Nelson wraz z siostrzanym HMS Rodney miał osłaniać desant ogniem artyleryjskim. O świcie 9 września pancernik zajął pozycję naprzeciw niemieckich linii obronnych. Pogoda była spokojna, morze gładkie jak lustro, a nad horyzontem wznosił się blady świt. Na mostku panowała cisza. Każdy wiedział, że za kilka minut rozegra się coś, co może przesądzić o losach całej kampanii włoskiej. Na rozkaz dowódcy działa Nelsona uniosły się i wymierzyły w kierunku niemieckich baterii artyleryjskich w rejonie Salerno. O godzinie 6 rano padł rozkaz: Fire!
9 dział kalibru 16 cali wypuściło swoje stalowe pociski, każdy ważący ponad 800 kg. Huk był tak potężny, że szyby w okolicznych budynkach pękały, a na plażach ziemia drżała jak w czasie trzęsienia. Pierwsze salwy rozerwały niemieckie bunkry, drugie zmiażdżyły linię obrony, trzecie zasypały drogi i punkty ogniowe. W ciągu kilku minut cały odcinek frontu płonął. Żołnierze alianccy, którzy dopiero co wyskakiwali z barek desantowych, patrzyli w osłupieniu, jak ogień z morza otwiera im drogę. Niemcy byli w szoku. Nie spodziewali się tak skoncentrowanego ognia w jednym punkcie. Nelson wykorzystał swoją unikalną konstrukcję. Wszystkie działa skierowane w przód pozwoliły mu skupić całą moc na jednym celu. To nie była zwykła wymiana ognia, to był spektakl czystej, kontrolowanej destrukcji. Jedno z niemieckich stanowisk artyleryjskich zniknęło z powierzchni ziemi po bezpośrednim trafieniu. Żaden inny okręt nie potrafiłby wystrzelić tak potężnej salwy w tak krótkim czasie. Tego dnia Nelson nie tylko pomógł przełamać obronę wroga, stał się symbolem potęgi floty alianckiej. Jego epicki strzał otworzył drogę na Półwysep Apeniński. Kilka dni później alianci zajęli Neapol, a Włochy zaczęły się chwiać. Dla marynarzy Nelsona był to moment dumy, chwila, w której stary pancernik po raz pierwszy od lat nie musiał się bronić, tym razem to on zadawał cios. Zaledwie kilka tygodni po epickim ostrzale w Salerno HMS Nelson miał odegrać rolę nie mniej historyczną, ale znacznie bardziej symboliczną. 29 września 1943 roku na jego pokładzie, w zatoce niedaleko Malty, zgromadzili się najważniejsi ludzie tamtej epoki. Marszałek Pietro Badoglio, nowy przywódca Włoch, oraz generał Dwight D. Eisenhower, dowódca sił alianckich. Wśród błyszczących mundurów, flag i dźwięku morza podpisano akt kapitulacji Królestwa Włoch. To właśnie na Nelsonie zakończyła się jedna z najbardziej burzliwych epok w historii Italii. Stary brytyjski pancernik, który przeszedł już wszystko, torpedy, miny i własne błędy konstrukcyjne, stał się miejscem, gdzie dawni wrogowie podali sobie ręce. Na pokładzie panowała niezwykła atmosfera. Oficerowie mówili, że czuć było ciężar historii. Gdy pióro Badoglia dotknęło papieru, Nelson zadrżał lekko na fali, jakby sam wiedział, że właśnie kończy się wojna, w której walczył od pierwszego dnia. Po podpisaniu dokumentu generał Eisenhower powiedział cicho do swoich doradców: Oto symbol. Stary okręt, który przetrwał wszystko, przyjmuje kapitulację nowego sojusznika. Jednak dla załogi nie było czasu na świętowanie. Wojna trwała dalej, a Niemcy nie zamierzali się poddać. Wkrótce Nelson ruszył z powrotem na północ, gdzie przygotowywano się do największego przedsięwzięcia w historii wojen morskich – operacji Overlord, czyli inwazji w Normandii. Wiosną 1944 roku rozpoczęły się intensywne ćwiczenia. Choć pancernik był już przestarzały, jego potężne działa wciąż mogły siać spustoszenie na brzegu. Brytyjczycy doskonale wiedzieli, że takich kalibrów nie zastąpi żadna nowoczesna broń.
11 czerwca Nelson stanął u wybrzeży Normandii, w rejonie plaży Gold. Gdy alianckie wojska ruszały z morza na ląd, on otworzył ogień z dział kalibru 16 cali, niszcząc niemieckie bunkry, stanowiska artyleryjskie i punkty oporu. Jego pociski leciały na odległość ponad 30 kilometrów, grzebiąc przeciwnika, zanim ten zdążył odpowiedzieć. Huk jego salw mieszał się z wyciem samolotów, eksplozjami i krzykami żołnierzy, a mimo to na mostku panował spokój. Dla załogi to był kolejny dzień, kolejna bitwa, kolejna okazja, by udowodnić, że Nelson wciąż ma swoją rolę do odegrania. Po kilku dniach intensywnego ostrzału pancernik skierował się z powrotem do Anglii. I jakby tradycji stało się zadość, na drodze do Portsmouth uderzył w niemieckie pole minowe. Pierwsza mina eksplodowała po prawej stronie, druga pod dziobem. Okręt zadrżał, woda wdarła się do środka, ale znowu nie zatonął. Nelson był nie do zdarcia. Załoga mówiła później, że to nie stal go trzymała na powierzchni, lecz sama legenda. Wiosną 1945 roku HMS Nelson, wciąż noszący blizny po bitwach w Europie, wyruszył w swoją ostatnią kampanię. Wojna na zachodzie zbliżała się do końca, ale na wschodzie wciąż trwały krwawe zmagania z Japonią. Admiralicja zdecydowała, że Nelson, mimo wieku i licznych uszkodzeń, popłynie do Azji, by dołączyć do brytyjskiej floty wschodniej. Dla załogi był to powrót do morza po długich miesiącach napraw w Filadelfii. Na mostku panował duch determinacji. Każdy wiedział, że to może być ostatni rejs tej legendarnej jednostki. 9 lipca pancernik dotarł do Oceanu Indyjskiego. Dowódca floty, wiceadmirał Hugh T. C. Walker, wybrał właśnie Nelsona na swój okręt flagowy. Stary weteran miał przewodzić operacji o kryptonimie Livery, serii zmasowanych ataków na japońskie pozycje w północnej Malezji i południowej Tajlandii. Mimo że jego prędkość nie przekraczała 23 węzłów, a sprzęt radiowy był przestarzały, Nelson wciąż budził respekt. Gdy jego działa znów zaczęły grzmieć, nad brzegami Malajów unosiły się kłęby dymu i ognia, jak za dawnych czasów pod Salerno. Operacja przebiegała z chirurgiczną precyzją. Samoloty z lotniskowców atakowały cele z powietrza, a Nelson osłaniał trałowce oczyszczające wody ze śmiertelnych min. Mimo niebezpieczeństwa żaden z japońskich samolotów nie zdołał nawet zbliżyć się na skuteczną odległość. Załoga żartowała, że stary, stary dziadek wciąż ma w sobie coś, co odstrasza wrogów. Ale nawet najstarsi marynarze czuli, że to już finał. Wojna zbliżała się ku końcowi szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. 7 sierpnia, kilka dni po rozpoczęciu ofensywy, dotarły wieści, które wstrząsnęły światem. Amerykanie zrzucili bombę atomową na Hiroshimę, a potem na Nagasaki.
Cisza, która zapadła na pokładzie Nelsona po tej informacji, była cięższa niż jakikolwiek huk armat. Nikt nie mówił głośno, ale wszyscy wiedzieli, że wojna właśnie się kończy. 2 września Japonia oficjalnie ogłosiła kapitulację. Nelson, jakby dopełniając swego przeznaczenia, został wybrany na miejsce lokalnego aktu poddania się japońskich oddziałów w rejonie Penangu. 10 września 1945 roku na jego pokład weszli oficerowie cesarskiej armii i złożyli broń przed Brytyjczykami. 10 dni później pancernik uczestniczył w uroczystym podpisaniu pełnej kapitulacji wojsk japońskich w Singapurze. Dla załogi był to moment triumfu, ale i ciszy. Wiedzieli, że to koniec epoki. Po latach walk, po torpedach, minach i ogniu bitew, Nelson dopełnił swego losu tam, gdzie wszystko się zaczęło, jako świadek końca wojny, w której był od pierwszego dnia. Po zakończeniu wojny HMS Nelson wrócił do ojczyzny jako bohater, choć już wtedy wszyscy wiedzieli, że jego czas dobiega końca. W maju 1946 roku przybył do Anglii, by po raz pierwszy od wielu lat zacumować spokojnie w Portsmouth. Na nabrzeżu czekali dziennikarze, politycy i zwykli ludzie, ci sami, którzy niegdyś śmiali się z jego dziwacznego wyglądu, teraz z szacunkiem witali okręt, który przetrwał więcej niż większość jego współczesnych. Z osmalonym kadłubem, porysowanymi wieżami i bliznami po wybuchach, wyglądał jak weteran, dumny, zmęczony, ale niezłomny. Jeszcze przez 2 lata służył jako jednostka szkoleniowa w marynarce. Młodzi kadetowie wchodzili na jego pokład z podziwem, słuchając historii starszych oficerów o bitwach pod Salerno, Normandią czy w Zatoce Bengalskiej. Na jego mostku uczyli się, czym jest dyscyplina, odwaga i duch Royal Navy. Nelson stał się pływającym symbolem epoki, która powoli odchodziła w przeszłość. Ale admiralicja wiedziała, że czas starych pancerników dobiegł końca. W dobie samolotów odrzutowych i rakiet nie było już miejsca na giganty z działami kalibru 16 cali. W 1948 roku zapadła decyzja o wycofaniu Nelsona ze służby. Zanim jednak trafił na złom, przydzielono mu jeszcze jedno, ostatnie zadanie. Stał się celem do testów nowoczesnych bomb lotniczych, ostatnim sprawdzianem dla jego legendarnej wytrzymałości. Latem 1948 roku na otwartych wodach przeprowadzono serię prób. Samoloty RAF-u zrzucały na jego kadłub 2000 funty stali i ognia, badając, jak nowa broń radzi sobie z pancernymi konstrukcjami. Nelson, choć już bez załogi i bandery, wciąż stawiał opór.
Kilka bomb odbiło się od jego pancerza, inne rozerwały pokład, ale kadłub pozostał na powierzchni, jakby nawet po śmierci nie chciał się poddać. 15 marca 1949 roku HMS Nelson dotarł do Inverkeithing w Szkocji, gdzie rozpoczęto jego demontaż. Dla wielu marynarzy był to dzień żałoby. Obserwowali, jak stalowy kolos, który towarzyszył im w najtrudniejszych chwilach wojny, powoli znika pod palnikami. Nikt nie mówił głośno, ale wszyscy czuli dumę, bo choć Nelson kończył swój żywot na suchym doku, jego legenda dopiero się zaczynała. Z okrętu, który miał być błędem, stał się bohaterem. Maszyną, która przetrwała torpedy, miny, bomby i historię. I choć dziś nie pozostało po nim nic prócz wspomnień i kilku fotografii, jego imię wciąż brzmi wśród fal, jak echo tamtego epickiego strzału spod Salerno. Gdyby morze potrafiło mówić, opowiedziałoby o nim więcej niż o jakimkolwiek innym okręcie. HMS Nelson, stary, uparty, niepozorny kolos, który miał zginąć dawno temu, przetrwał wszystko, co mogło zniszczyć nawet najpotężniejszą jednostkę. Torpedy, miny, bomby, ogień i czas, nic go nie złamało. Został stworzony wbrew logice, wyszydzany przez admirałów, a mimo to towarzyszył aliantom od pierwszego dnia wojny, aż do jej ostatnich chwil. Z jego pokładu ruszały konwoje, spadały salwy, podpisywano kapitulacje i kończono wojny. Był symbolem epoki, w której siła i stal decydowały o losach świata. Każdy z jego 9 dział miał swój głos, a wszystkie razem tworzyły symfonię, której nikt nie zapomni. W Salerno ich dźwięk niósł się kilometrami, otwierając drogę do Włoch. W Normandii ich huk rozrywał powietrze nad plażami, gdzie żołnierze walczyli o przyszłość Europy. A później, na Dalekim Wschodzie, kiedy wojna gasła, Nelson znów patrzył, jak wrogowie odkładają broń. Dla marynarzy był jak żywa istota. Uparty, ciężki w prowadzeniu, ale wierny do końca. Gdy w 1949 roku jego kadłub znikał w płomieniach palników w Inverkeithing, nikt nie mówił o złomie. Mówiono o bohaterze, który zbudowany w czasach pokoju stał się filarem zwycięstwa. Bo Nelson był czymś więcej niż okrętem. Był przypomnieniem, że nawet najbardziej niedoskonały projekt może stać się legendą, jeśli stoi za nim odwaga ludzi. Dziś jego nazwa pojawia się w podręcznikach, na tablicach pamiątkowych, w starych kronikach filmowych. Ale prawdziwa historia HMS Nelsona to nie tylko stal i bitwy. To historia ludzi, którzy wierzyli w coś, co inni uznali za szaleństwo. I właśnie dzięki tej wierze zrodził się ten epicki moment, jeden wystrzał, który przeszedł do historii. Więc jeśli kiedyś spojrzysz na spokojne morze i usłyszysz daleki grzmot, może to echo jego dział, może to wspomnienie starego pancernika, który nigdy się nie poddał. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw lajka, napisz w komentarzu, który moment Nelsona zrobił na tobie największe wrażenie i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści o statkach, które zmieniły bieg historii.